Witaj na podcaście na temat ciała, emocji i terapii. Nazywam się Bartosz Zadurski i dziś chciałbym poruszyć temat cech dobrego terapeuty. I będę oczywiście się odnosił do modelu I F S, Internal Family System, z którym pracuję, i mm, tak zwanych pięciu P, czyli cech terapeuty w I F S. pięć P z tego względu, że wszystkie te cechy w języku angielskim zaczynają się na literę P. Zacznijmy od pierwszej cechy, czyli obecność. Ta obecność jest bazą. Dla mnie w tej obecności mieści się także empatia, czyli otwarte, ciepłe, em, ciepła obecność przy osobie, z którą się pracuje. I ta obecność, w której jestem skupiony na właśnie tej osobie, w którym jestem w tej intencji kontaktu z tą osobą, bycia przy tej osobie, wsparcia tej osoby, jeśli potrzeba, jest bardzo ważną cechą. Jednocześnie bywa ona też niełatwą cechą, bo bardzo często ta obecność, czyli też i uważność, jest czymś, co ogółem w społeczeństwie jest, jest, no, można powiedzieć, trochę na wygnaniu. Poprzez różne bodźce świata, w którym żyjemy. Tych bodźców obecnie mamy naprawdę dużo, w szczególności mieszkając w dużym mieście, potrafi być tych dużo bodźców też z zewnątrz, głośności, różnych stymulacji, smogu, ale też i tego, co oferuje nam świat mediów społecznościowych, zalewania nas informacjami, olbrzymiej ilości bodźców. Technologia też w pewien sposób wpłynęła na to, że tych bodźców mamy bardzo dużo. Czyli mamy telefony komórkowe, które, które zazwyczaj mamy cały czas przy sobie, które nie są już tylko do dzwonienia, a nawet ta funkcja dzwonienia, mam wrażenie, że coraz rzadziej jest używana, ale mamy tam dostęp do internetu, dostęp do wielu aplikacji, muzyki. Bardzo dużo osób cały czas nosi ze sobą gdzieś słuchawki, cały czas jest stymulowana przez nowe bodźce, więc jeśli ma nic nie robić i być w takiej czystej obecności, bywa to niełatwe. Więc warto to oczywiście trenować. Więc ta obecność jest bazą takiej, takich cech dobrego terapeuty, że naprawdę jest obecny, jest w tu i teraz, jest w skupieniu na kliencie. Nie zastanawia się, co będzie później, a, a co dziś może zje na kolację, a co będzie u następnego klienta, tylko jest w skupieniu na tu i teraz, w pełnej obecności. Druga cecha to cierpliwość. I ta cierpliwość jest bardzo ważną cechą w, u terapeuty, bo niekiedy jest potrzebny trochę czasu dla procesu, dla danej osoby.
I pamiętam, jak poznawałem ten model I F S i w pewnym momencie podjąłem decyzję też o, o uczeniu się tego modelu, to miałem takie przeświadczenie, bo miałem takie też swoje własne doświadczenia, że bardzo dużo pracowałem w formie autoterapii, czyli dużą część pracy terapeutycznej wykonywałem sam w formie autoterapii i na terapię przychodziłem już z gotowym materiałem i ta praca w, na terapii podążała dosyć szybko. I miałem takie, mm, takie przekonanie, że mniej więcej tak ten model działa, tak ten model funkcjonuje, że to można osiągnąć właśnie w taki sposób, tylko nie wziąłem pod uwagę, że nie każdy ma w danym momencie też zasoby, chęci wykonywania pracy w autoterapii. Dla niektórych może być to trudne, przytłaczające w danym momencie życia. Więc ta cierpliwość jest bardzo ważnym elementem terapii, żeby nie pospieszać, dawać czas, dawać tą przestrzeń na to doświadczenie, które jest w kliencie. I niekiedy nie jest to łatwe, bo mamy wrażenie, że już jesteśmy bardzo blisko. Bardzo blisko, żeby coś odkryć ważnego, żeby może w terapii dokonał się jakiś proces, ale ta cierpliwość i dawanie tej przestrzeni na to, żeby to szło w swoim tempie, w tempie klienta, a nie w tempie, w którym ja to narzucam, jest bardzo, bardzo istotne. Kolejną cechą, trzecią, jest wytrwałość, czyli bycie w pełni obecnym w tym, co się dzieje i dawanie też przestrzeni na to, co ma się zadziać i nie odstępywanie od tego. Czyli ja jestem w pełnej obecności, daję wsparcie tej, tej osobie, z której jestem, której, której towarzyszę i wytrwale w tym procesie jestem. I ten proces bardzo często czasem ma jakieś górki, czasem jakieś doliny, czasem są momenty świętowania, radości, czasem są momenty trudniejsze. I tak czasem bywa w życiu. Kolejnym, kolejną cechą terapeuty w, jest umiejętność patrzenia z różnych perspektyw. I znów to może być niekiedy wyzwaniem z tego względu, że mamy swój zestaw własnych doświadczeń i swoich przez to filtrów, poprzez które filtrujemy świat. I poszerzenie perspektywy, jak to też może wyglądać dla danej osoby, a nie tylko dla mnie, bo przecież ktoś może mieć zupełnie inaczej, ktoś może zupełnie inaczej spoglądać na dany temat i mieć inne doświadczenia w danym temacie. Więc ta umiejętność patrzenia z różnych perspektyw jest bardzo istotna w procesie terapeutycznym. I ostatnim, ostatnią cechą ja terapeuty w I F S-ie jest humor.
I niekiedy ten humor bywa bardzo pomocny, potrafi rozładować w jakieś napięcia, trudne momenty i oczywiście dostosowany w, w taki sposób, że jest on w odpowiednim momencie um, się przejawia. Więc ten humor dodaje też lekkości, rozluźnienia, um, potrafi właśnie w pewien sposób rozpuścić pewne napięcia. I to jest zestaw pięciu cech ja terapeuty w I F S-ie. I to podejście myślę, że jest, można rozszerzyć nie tylko do modelu I F S, ale także innych. Chciałem się z Tobą tym podzielić, jak to wygląda z perspektywy I F S. To jest też coś, co daje mi osobiście w pracy właśnie na sesjach I F S, czy to w indywidualnych, czy też na warsztatach autoterapii I F S, pewnego rodzaju mm, wsparcie mm, w postaci pewnej mapy, którą też chcę podążać, że chcę być w tej pełnej obecności, chcę mieć w sobie cierpliwość, wytrwałość, też tą umiejętność patrzenia z różnych perspektyw i humor. Jeśli temat I F S-u Cię interesuje, zapraszam Cię na moją stronę, gdzie znajdziesz więcej informacji na temat warsztatów autoterapii I F S. Między innymi taki warsztat w wakacje się odbędzie w, z wykorzystaniem pracy somatycznej, czyli ciała, czyli Somatic I F S, gdzie przez pięć dni będziemy zagłębiać się w swoje wnętrza, poznawać swoje wewnętrzne części poprzez ciało, poprzez ruch, poprzez dotyk, poprzez skupienie się na swoim ciele. Taki wyjazd pięciodniowy będzie też z elementami empatycznej komunikacji na bazie N V C. Będzie tam także sesja Threat, Tension and Trauma Release Exercises w połączeniu także z I F S-em. A codziennie będziemy zaczynać dzień, dla tych, którzy mają chęć, od ćwiczeń ruchowych z Yoga Movement. Jeśli temat Cię zainteresował, na mojej stronie znajdziesz więcej informacji. Można się już na ten wyjazd zapisać. Oczywiście też można się zapisać na inne warsztaty, o które informacje znajdziecie na mojej stronie. Dzięki, zapraszam do subskrypcji, polubienia mojej strony na Facebooku, Instagramie. Do usłyszenia.